Witamy Państwa w kolejnym odcinku programu Z wędką nad wodę w Polskę i Świat. Witają Was Piotr Mirecki.
Konrad Wiśniewski.
Dzisiaj z Konradem wybraliśmy się na Wisłę. Jest dosyć późna godzina, ponieważ jest około godziny 13. Także nie mamy zbyt dużo czasu na nasze łowienie, ale będzie to rekreacyjne łowienie. Pokażemy, jak wielu wędkarzy w Polsce wybiera się na ryby, czyli bierze pudełko przynęt, spinning i po prostu idzie sobie, robi jakiś tam odcinek rzeki typu 4-5 główek. No i próbuje złowić okonie, bo głównym naszym dzisiaj zadaniem będzie złowienie okonia. Jeśli chodzi o metodę, na którą będziemy łowili, czyli metodę spinningową i jak to będzie wyglądało, jak będziemy podchodzili do ryb, to wszystko powie Konrad. Konrad, gdzie jesteśmy? Jak będziemy łowili? Jaką gramaturą? No i oczywiście jakie wędki najlepiej zabrać, łowiąc okonie z brzegu na Wiśle?
Może zaczniemy od tego, że jesteśmy tutaj na dolnym odcinku Wisły, w okolicach Gniewu, czyli to już w zasadzie jest przyujściowy odcinek. Niewielka głębokość, dosyć stały uciąg, więc będziemy używać główek mniej więcej w gramaturze od 3 do 5, 6 maksymalnie gram. No i o wędkach trochę, tak? No, wędka do takiego zwykłego wypadu powinna mieć około 2,13, czyli 7 stóp długości, 2,13 metra, około 8-10 funtów mocy i ciężar wyrzutu do 10 gramów, tak? No bo będziemy łowić delikatnie, ale ten zapas mocy właśnie w dolniku pozwoli nam wyholować spokojnie jakieś przyłowy w postaci boleni, szczupaków, sandaczy, które tutaj są i bardzo często się przy takim właśnie łowieniu z marszu trafiają, tak? No bo chodzi nam o to, żeby się po prostu fajnie pobawić nad wodą, nie zabierając zbyt dużo sprzętu, tylko po prostu wziąć sobie jedno pudełko, wędkę, która będzie, to też nie powiedziałem, która będzie pracować tak bardziej progresywnie, bo będziemy łowić plecionką. Też plecionka gdzieś w okolicach 0,6, 0,8 to jest dobry wybór, nie? Tutaj.
Czyli nieduży kołowrotek również do sprzętu.
Nie, 2, 2, 2,5 tysiąca to będzie rozmiar akurat, nie? Taki, który no, się najlepiej sprawdzi tutaj.
Jeśli chodzi o to miejsce, w którym jesteśmy, jak będziemy je obławiali, czy będziemy musieli cicho podchodzić do miejscówek, no i oczywiście na co będziemy dzisiaj łowili.
Przede wszystkim będziemy się starali oczywiście podchodzić cicho, natomiast szczególną uwagę trzeba poświęcić wybraniu jakby odcinka, tak? Bo Większość Wisły wygląda w ten sposób, że jest to kamienna główka, natomiast za główką i przed główką jest zazwyczaj sam piasek. Są to raczej miejsca jałowe, gdzie się no, są ryby, ale to są ryby jakieś przypadkowe, to nie są duże skupiska ryb. My szukamy skupisk ryb, tak żeby na kilku główkach no, złowić no, więcej tych ryb, tak, 20-30 sztuk. I zawsze wybieramy miejsca, gdzie tak jak tutaj widać za nami, w tej chwili mamy dużo, dużo kamieni na dnie i w klatce, i przed główką, i za główką, gdzie te kamienie są rozsypane, wtedy te ryby, szczególnie o tej porze roku i przy tym stanie wody takim niskim, one będą się trzymać właśnie tych miejsc. Bo tutaj jest ich stołówka i tutaj mamy jakby największe szanse na to, żeby no, dużo po prostu ich złowić. Nie?
Jeśli chodzi o przynęty, może pokażemy też do kamery. Akurat Ty masz przygotowane twistery, ja mam troszeczkę też inne przynęty.
Tak. Proste pudełko, nic szczególnego, tak? Kilka kolorów, które akurat tutaj się sprawdzają. Są to trzy rodzaje fioletów, kolor żółty z multibrokatem, kolor taki bardziej fluo-herbaciany też i kolor perłowy. To jest wszystko, co nam potrzebne. Główki od 3 do 6 gramów. Najwięcej będziemy łowić na czwórki, trójki, czwórki. Natomiast jak będzie gdzieś tam w warkoczu dołek, no to trzeba będzie tam wrzucić przynętę, to 5-6 gram będziemy używać wtedy. I to jest do takiego właśnie fajnego, krótkiego wypadu, wydaje mi się, najbardziej rozsądne rozwiązanie. Nic dużego nie musimy nosić ze sobą, skrzynek, pudełko w kieszeń, podbierak tylko, krótka wędka, tak jak mówiłem. Bardzo przyjemne łowienie. I dużo ryb jest, nie?
Czy jesteś tego zdania, że jeśli chodzi o Wisłę, trzeba docierać tam, gdzie praktycznie nie da się dojść z brzegu, gdzie nie ma takiej presji wędkarskiej, prawda?
No zdecydowanie, to też wiadomo, prawda? No, tutaj te miejsca, które gdzie jesteśmy, staram się jakby wybierać, gdzie po prostu tych ludzi nie ma. No wiadomo, że
Im ciężej dojść, tym lepiej dla nas.
presja. Tak, tym lepiej dla nas, no, szczególnie, że akurat tak się składa, że w tych miejscach właśnie trudno dostępnych wszystkie te warunki, o których mówiłem, tutaj są spełnione, nie? Czyli są porozsypywane te kamienie, no, te ryby tutaj po prostu będą sobie stały.
Czyli bardzo ważnym elementem i też proszę się nie zniechęcać, to dotyczy się do wszystkich wędkarzy, jak również i początkujących i tych lepiej zaawansowanych, że po prostu można przejść nawet te kilkaset metrów, żeby dojść do fajnego miejsca i coś się, żeby działo przez 2 godziny, nawet możemy godzinę iść na miejscówkę, ale ważne, żeby coś złowić i żeby mile spędzić czas nad wodą, a obserwując przyrodę tak jak tutaj, przed chwilą nam się spławił też boleń na szczycie główki. No coś fajnego, coś pięknego. Piękna rzeka, polska piękna rzeka Wisła, w której jeszcze trochę ryby jest. Co mnie martwi, tutaj mówiłeś mi o rybakach, prawda, że są też rybacy.
No niestety nasz okręg w dalszym ciągu jakby, <laughs> no, tych rybaków utrzymuje, zostały umowy jakby przedłużone. No, jest słabo, tak, jeżeli chodzi o takie postępowanie, no bo wiadomo, że to nie jest dla nas wędkarzy, no, dobre.
No dokładnie. W niektórych okręgach na szczęście już nie ma rybaków.
Jest tych ryb tutaj mniej.
I te ryby zaczynają się pokazywać, co mi się podoba i dla wędkarzy zaczyna się robić raj. Tylko też pamiętajmy o tym, żeby te ryby i szanować. I wszystko względem swojego rozumu, względem rozumu takiego, aby tej ryby trochę było. Wiadomo, że możemy coś zabrać ze sobą, jakąś rybę jeść, mam ochotę ją zjeść, ale pamiętajmy o tym, żeby tych ryb trochę było, to też musimy je wypuszczać. I do tego też namawiam wszystkich wędkarzy, oczywiście nie popadajmy tu w skrajności. I co, bierzemy się do wędkowania, zaraz tutaj Konrad pokaże, jak się będziemy ustawiali, jakie miejsca będziemy obławiali, bo to też jest bardzo ważne, aby tej wiedzy troszeczkę w tym programie było. To jest program też i dla początkujących, i dla ludzi, którzy mają ochotę wędkować.
Także nie zrażajmy się, tak? Nie zrażajmy się tym, że na którejś główce nie będzie ryby. Po prostu idźmy, powiedzmy, schodźmy w dół wody, aż w końcu trafimy na główkę, gdzie zobaczymy, że będą jakieś kamienie, jest troszkę więcej przeszkód. Nie musi być tam głęboko. Ważne, żeby właśnie było dno twarde, kamieniste, żwirowe. Na pewno za którąś główką znajdziemy te ryby. Także to jest, trzeba po prostu spokojnie się delektować widokami i robić swoje, a ryby przyjdą.
Ostatnio jak byliśmy na okoniach, złowiliśmy ich bardzo dużo. Ja byłem w szoku, ponieważ jeszcze takiej liczby okoni o takiej wielkości, o takich centymetrach nie widziałem. Tak dużo w jednym miejscu zgrupowanych, także mam nadzieję, że to też będzie dobrze. No mamy mało czasu, naprawdę mamy mało czasu, jest parno, dlatego zbieramy się do wędkowania, żeby jeszcze się przyłożyć coś w dzisiejszym odcinku pokazać z ryb, bo wiedza teoretyczna to nie wszystko, ale trzeba ją jeszcze tak podsumować wiedzą praktyczną, jakimś fajnym okoniem. Także zapraszam do pozostania z nami, mam nadzieję, że będzie ciekawy odcinek.
Jesteśmy w pierwszym miejscu, w którym będziemy zaczynać łowić, czyli mamy taką krótką główeczkę, która jest rozsypana cała, dookoła niej są kamienie i na części napływu, i na zapływie w okolicach Warkocza, więc bardzo ciekawe miejsce. I na samym początku powinniśmy mniej więcej z tej odległości, z tej pozycji, w której jestem, spróbować obłowić napływ, czyli tak jak tutaj widać, jest taki wystający kamień, przed tym to jest akurat dobre miejsce na to, żeby sobie go obłowić. Będziemy to obławiać wachlarzem, będziemy rzucać w stronę nurtu główką 4-gramową z założonym twisterem i techniką opadu będziemy wjeżdżać w stronę brzegu. I brania powinny następować gdzieś w okolicach tego kamienia i tych zwarów, które się tworzą jakby przed kamieniem. Wykonujemy sobie kilka rzutów, 2-3 rzuty. Jeżeli nie mamy brania, przesuwamy się w stronę główki i będziemy obławiać też ten sam napływ, tylko od strony główki, prowadząc przynętę do siebie, co za chwileczkę pokażemy. My mamy pierwszą rybę, no akurat jest bardzo mała. Szybko uwalniamy. Też nie należy się zrażać tym, że przy pierwszych rzutach będą brały małe ryby, bo zazwyczaj tak jest, że najpierw biorą te mniejsze ryby, trzeba być cierpliwym i wrzucić jeszcze kilka razy, bo te większe będą następne.
Tym razem jest większa, już jest troszkę większy ten okoń. Tak na początek. Szczególnie w takim miejscu należy się skupić na punkcie, gdzie woda wbija się w podniesienie brzegu przed główką. Najwięcej okoni właśnie w tym miejscu ma swoje stanowiska. To widać na wodzie, gdzie się robią taki jakby bełt wychodzi spod wody, tak woda wybija jakby od strony dna. To jest właśnie miejsce, na którym należy się skupić, obawiając się w ten sposób, tak jak pokazywałem. Czyli krótkie rzuty, nie trzeba wcale daleko rzucać, bo to miejsce jest tutaj blisko koło nas. Starczą, żeby się przemieścić na drugą stronę i spróbujemy teraz ten sam odcinek obłowić, ale z prądem, prowadząc przynętę w naszą stronę. Jeśli nie mamy brań z tego ustawienia, przesuwamy się na szczyt tej główki i próbujemy innym torem poprowadzić bardziej wzdłuż tutaj tego koryta.
Okonek. No troszeczkę ładniejszy ten jest. O. Ładnie się pokaż do kamerki. Wiślany okoń. Z pozdrowieniami. I do wody. Ło.
Ale maluszek.
Skończyliśmy obławiać napływ tej główki. Teraz się skupiamy na części zapływowej, która zazwyczaj jest ciekawsza. Można tutaj no, trafić różną rybę, po prostu może być i boleń, może być i szczupak większy. Natomiast cały czas się skupiamy na okoniach i tutaj mamy taki klasyczny układ, gdzie w klatce oczywiście mamy porozsypywanych dużo kamieni. Warkocz odbija nam się od szczytu główki, idzie w stronę nurtu, gdzieś do przeszkody, która jest przed nami. Natomiast tutaj mamy rozsypane też kamienie na granicy spokojnego nurtu z klatki i warkocza. I to jest miejsce, gdzie te okonie najbardziej lubią się ustawiać. Po prostu tutaj jest ich też stołówka z racji tego, że tutaj jest dużo, dużo racznic, dużo, dużo różnego rodzaju pokarmu, które mają. I spróbujemy to sobie obłowić. I teraz oczywiście cały czas skupiamy się na okoniach, bo gdybyśmy chcieli łowić bolenia, musielibyśmy zupełnie inaczej podchodzić, bardziej od podstawy główki. Natomiast tutaj obłowiliśmy sobie napływ, siadamy sobie w tym miejscu i pierwsze rzuty staramy się zrobić w stronę nurtu. Też nie muszą być jakieś specjalnie, specjalnie długie. Staramy się przeciąć warkocz i systematycznie metr po metrze obławiać sobie takim wachlarzem cały ten tutaj, to połączenie warkocza z tą spokojną wodą.
Jest ryba. I to bardzo ładna.
No i mamy okonia. Piotrek też ma rybę fajną.
Mam fajną rybę.
Fakt, że to jest malutki okonek.
I to powiem szczerze powiedziawszy, będzie bardzo ładna ryba.
O!
W klasycznym miejscu, zaraz za główką przecinaliśmy warkocz. O, jest ładna ryba.
Bardzo dobrze też się Piotrek ustawił, bo to jest kolejne miejsce, do którego mieliśmy podejść przy obławianiu właśnie tego. Mam nadzieję, że nam się uda tą rybę wyholować. Ale Piotrek ma na tyle doświadczenia, że na pewno sobie poradzi. Ja mu tylko podbiorę podbierakiem.
Ło. No na tym sprzęcie to powiem Ci szczerze, że fajnie chodzi.
Znaczy, na pewno będzie to wymiarowy boleń prawdopodobnie, natomiast no, mamy bardzo delikatny sprzęt, także... Ale na tym polega cała frajda tego łowienia. <laughs>
Dokładnie, że bardzo delikatnie łowimy i ta przyjemność z łowienia jest dużo, dużo fajniejsza niż jakbyśmy mieli bardzo toporny zestaw.
Zgadza się. Już jest niedaleko.
Słychać jak...
Tak, dobrze wyregulowany hamulec.
No i się bawimy.
Nie ma prawa tutaj się nic zadziać.
Ważnym elementem jest to, żeby dać tej rybie wyszaleć się, prawda?
Tak jest.
Bo przeważnie jest tak, że przy pierwszych momentach zaraz tą rybę tracimy. Co prawda ja łowię na plecionkę.
Ale mamy delikatne haki, prawda? Bo mamy delikatne główki, okoniowy sprzęt.
Tak, dokładnie. Ja delikatnie pstryknąłem i zaraz się rozgiął haczyk, także trzeba uważać.
Także no, tak jak mówisz, powolny hol jest dobry też z tego względu, żeby tej rybie po prostu to nie zostało w pysku, tak? Gdyby się okazało, że się ta plecionka przetrze gdzieś na kamieniach, czy gdyby to był szczupak, bo też jest możliwość, że to może być szczupak.
No właśnie nie wiem, czy to nie może być szczupak.
Co mamy?
To jest
O, boleń.
boleń.
Nie, brzana.
Brzanka i to będzie pierwsza moja brzana chyba złowiona na Wiśle.
Fajna ryba. Ale jeszcze chwilkę sobie pochodzi.
Brzana pięknie w pysku zapięta, super.
No.
No niesamowite, <laughs> proszę Państwa. Spokojnie. Brzanka. Pięknie w pysku. Przynęta. Ona już jest nasza.
Jeszcze chwilę.
Jeszcze chwila. No taka.
Oj, zakręciła nam się tutaj. Daj, daj.
Już jest nasza. No, no, no.
Bliżej do mnie.
Pięknie zapięta. Jest! Gra! <laughs> O to chodzi, proszę Państwa.
Gratulacje, kolego.
Złowiłem przepiękną brzanę.
Ładna brzana.
Może pokażemy. Pięknie się zapięła. Jak uderzyła.
Ma mięsisty pysk bardzo i trzeba ostrożnie, dobra.
Dobra. Mamy piękną brzankę. Ja tu wędkę położę, co?
Dobra, ja tu już tu z podbieraka wyjmę.
Taka brzanka, proszę Państwa, z Konradem. Chodź tutaj do mnie. Ładnie pokażemy Państwu.
Pierwsza klasa.
Przepiękna brzanka. Oczywiście musimy poczekać, żeby doszła do siebie. No, spokojnie, malutka. O!
Już.
<laughs> I o to chodziło.
Gratulacje.
Dzięki.
Teraz obławiamy z kolejnego ustawienia tą samą główkę. Jeżeli skończyliśmy wyławiać ryby rzucając wzdłuż warkocza, przesuwamy się do środka tutaj przy podstawie główki troszeczkę na środek i obławiamy sobie wachlarzem, wciągając od warkocza pod górę tutaj w stronę tej płani na klatce. Też ryby będą reagować, bo nie wszystkie zawsze wyłowimy z jednego ustawienia. Także każde miejsce musimy obławiać z różnego ustawienia po prostu.
O, ten walczy troszeczkę.
Chcesz ten? Chcesz podbierać?
Nie.
Nie, ładnie, ładnie, ładnie.
Okoń.
Ale ładny, już będzie lepszy.
Nie, nie, ja go ręką wezmę.
Patrz, co tu my mamy? Ładny okoń. Ja go wezmę w podbierak, bo jest ładny, naprawdę. Szkoda, żeby ci
O, fajny. A, piękny okonek. O takie okonie nam chodziło dzisiaj.
zrobi, wiesz. Prawda?
No. Jest. No i mamy pięknego okonia.
Już okrasiłeś sobie tą brzankę ładnym okoniem.
Da. Spokojnie. No, taki ponad 30 na pewno.
No.
A na Wiśle takiego okonia dostać to jest nie lada, że tak powiem, wyczyn.
No zobaczymy, mamy tu na 30 rozłożono. No 34.
No, 34 cm.
34, bardzo ładna ryba.
Fajny okoń. O to chodzi. No to płyń.
O.
No o to chodziło. 34 cm.
Piękna rybka.
Ładna ryba.
Ładna, a to nie jest okoń chyba, wiesz?
To jest okoń.
Myślisz?
Myślę, że to jest okoń. I to duży okoń.
No i pięknie.
Nie, szczupak.
Szczupak. Jest tu ich kilka, wiesz. I wędka się sprawdza elegancko. Proszę bardzo.
Obciął.
To się musiało tak skończyć.
Dziękuję.
<laughs> Mamy teraz rybkę. Zaraz zobaczymy, co to jest. O, to jest ten szczupak, który nam obciął wcześniej. Nie wiem, czy się uda to pokazać, czy się uda go wyjąć. Taki dyżurny właśnie szczupaczek. O, nie jest duży, ale przynajmniej może będzie szansa na większe okonie, jak go teraz wyjmiemy. No chodź tu. Nie chcę. Ewidentnie nie chcę jeszcze. Mamy kolejny przyłów przy okoniach. Też ciekawy. O. Chodź tu, chłopcze. Nam się tu zakręcił mocno. Nieduża rybka. Zapięty w nożyczki na małą przynętę. Właśnie to jest właśnie fajne w tym łowieniu na delikatny sprzęt, że nigdy nie wiadomo, czego się możemy spodziewać, łowiąc nawet małymi przynętami. Bardzo fajna sprawa.
Wypuszczamy go. I już poszedł. Tak.
Piękny.
Z wieczorka sobie.
A, szczupak.
No jakieś 60 takie chodzą sobie, nie?
Mhm, jak fajnie wędka pracuje. No wędka dzisiaj, jeśli sprawdzamy ją teraz, żeby nie zrobił świecy. Żeby nie zrobił świecy tylko.
Fajnie, fajnie, fajnie ją stabilnie. Ładnie ją trzyma.
Ale jest zapięty ładnie, nie wypnie mi się.
W sam kącik. <laughs> Nie ma szans.
Dokładnie, już go widziałem. Także no to niech on zrobi świecę fajnie do kamery może. Co zrobisz, kolego, świecę?
Niechętnie.
Nie, niechętny jest. Tylko żeby jeszcze nie...
Jeszcze raz, ostatni.
Z drugiej strony najgorzej, jak wiesz, się przekręci i plecionka mu wejdzie.
Tak, tak. Nie, nie, ale to... Oj, ale tak ma, kurczę.
No właśnie, teraz spojrzałem.
Ale już jest, dobrze.
Przekręcił się. No i mamy. Uuu, dzisiaj złowiłem
Wszystki komplet masz, prawda? Jeszcze sandacza brakuje tylko.
komplet ryb. No sandaczyka miałem, tylko że małego.
No.
Kończymy nasz dzisiejszy odcinek programu Z wędką nad wodę w Polskę i Świat taką oto rybką, która wraca zaraz do wody. Z wędkarskim pozdrowieniem Piotr Mirecki.
Konrad Wiśniewski. <laughs>
No i kolejny dziś.
Proszę.
No i gumka, na którą złowiłem. Taka mała przynęta, wcale nie musi być duża.